Kruszwica.
Nasz region i miasto Kruszwica szczególnie od zawsze związane są z, ze sportami wodnymi i z wiosłami.
Our region and uh, town of Kruszwica is especially connected to different kind of water sport, but especially rowing.
Tym bardziej cieszymy się, że dziś tutaj odbywają się Mistrzostwa Europy Juniorów do dwudziestego trzeciego roku życia.
Therefore, it's our great pleasure and honor that European Rowing Championships under twenty-three are going to uh, is, are happening here.
Jak widać, dziś nawet pogoda nam sprzyja.
As you can see, there is very nice weather today.
Życzę, aby zawody odbywały się w duchu fair play, aby, abyście Państwo wynieśli stąd jak najpiękniejsze wrażenia sportowe, ale także związane z tym pięknym miejscem i naszym regionem.
I, I would like to wish that this event is going to be run in fair play spirit, and I would like you to bring back home the great memories from Kruszwica.
W imieniu władz województwa życzę jak najlepszych wyników, wiele przyjemności z wspólnej tutaj naszej obecności, wszystkiego dobrego i powodzenia. Dziękuję bardzo.
On behalf of our regional government, I would like to